Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy nie będziesz mi nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Umiłowani <clears throat> bracia i siostry w Chrystusie Panu, czcigodni współbracia kapłani, <clears throat> szafarze Komunii Świętej, służbo liturgiczna. Ten dzień <clears throat> dzisiejszy to dzień wyjątkowy, pamiątka ostatniej wieczerzy. Jezus gromadzi się ze swoimi uczniami na Paschę żydowską, Paschę Starego Testamentu. Oni przynajmniej tak myślą. On wie, że zbliża się Jego godzina. Jezus wie jednakże, że to będzie również Pascha Nowego Testamentu. Tamta przypominała wyzwolenie, wybawienie, ocalenie ludu Bożego Starego Testamentu z niewoli egipskiej, ze śmierci, swego rodzaju śmierci. Człowiek, który nie ma wolności, który jest niewolnikiem, jest w pewnym sensie, żyje w świecie śmierci. <clears throat> A nowa Pascha miała wyzwolić od potępienia wiecznego, od śmierci wiecznej. Jezus wie, że zbliża się Jego godzina. I na tej ostatniej wieczerzy, celebrując Paschę Starego Testamentu, a po niej ustanawiając nową, ustanawia Najświętszą Eucharystię, która będzie po wieki, aż do powrotu Syna Bożego na końcu czasów na ziemię, pamiątką zbawczej ofiary Jezusa Chrystusa, która ma nastąpić dzień później. Ustanawiając Najświętszą Eucharystię, tym samym ustanawia kapłaństwo. Słyszeliśmy w drugiej lekturze z pierwszego listu <clears throat> do Koryntian świętego Pawła. Jezus wziął chleb, połamał, powiedział: to jest moje ciało, to czyńcie na moją pamiątkę. I to samo z kielichem wina, który przemienił w krew swoją, to czyńcie. To jest moje ciało i to jest moja krew, to ustanowienie Eucharystii, mszy świętej. To czyńcie, to ustanowienie kapłaństwa, bo do kapłana należy składanie ofiary.
Jezus jako najwyższy kapłan przedstawia się na tej wieczerzy, zapowiada swoją ofiarę, swoją ofiarę. Do tej pory kapłani Starego Testamentu z pokolenia Lewiego składali ofiary zastępcze, ofiary figuratywne ze zwierząt, z baranka, z kozłów. A Jezus przychodzi, aby jako kapłan złożyć ofiarę z samego siebie. I tam w ofiarach Starego Testamentu krew miała znaczenie wybawiające, bo jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia, Żydzi przed wyjściem z Egiptu zabili baranka i krwią oznaczyli drzwi swoich domów i tam śmierć nie przyszła. A do tych domostw w Egipcie, gdzie nie było na odrzwiach znaku krwi, przyszła śmierć. Anioł śmierci zabił każdego pierworodnego. Tak ze zwierząt, jak z ludzi. Tam, gdzie była krew, krew ocala życie. <clears throat> Tak było w Starym Testamencie, tak jest w Nowym Testamencie. Krew nowego baranka. Jezus nie składa ofiary zastępczej, Jezus składa siebie w ofierze. Dlatego nazywamy Go barankiem Bożym. Dlatego przed Komunią Świętą mówimy: oto baranek Boży. W czasie mszy świętej, która jest pamiątką tamtej ostatniej wieczerzy i ofiary na krzyżu. Oto baranek Boży. Ale zanim do tego doszło, Jezus wykonuje gest dziwny, którym zaszokował apostołów. Zaczyna umywać im nogi. To była czynność służebna, służby. On, mistrz i Pan, pochyla się i obmywa uczniom nogi. Także Piotr, który zawsze pierwszy zabierał głos, mówi: nigdy, Panie, nie będziesz mi nóg umywał. Jezus mu wyjaśnił, że to jest konieczne. Jezus, Syn Boży, Baranek Boży, Zbawiciel świata, tutaj na ostatniej wieczerzy, przed ofiarą na Golgocie, uczy apostołów i uczniów postawy służby, pokory. Eucharystia daje ocalenie, daje życie, siłę, pociechę, że żyjemy w przymierzu z Bogiem. Nie możemy żyć bez Eucharystii, tak jak nie możemy zmienić koloru skóry, jak mawiali starożytni chrześcijanie w Armenii w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Z Eucharystii jest siła do służenia, do miłości i do pokory.
Święta Matka Teresa z Kalkuty, którą miałem okazję kiedyś spotkać w Rzymie, <clears throat> gdzie sprawowałem mszę świętą, po mszy świętej powiedziała mi, kiedy zapytałem, że zostają jeszcze tak w kaplicy, przeprosiła, że nie może <clears throat> przyjść dłużej porozmawiać. Mówi, my zawsze godzinę zostajemy na adoracji, bo my z Eucharystii czerpiemy siłę do opieki nad chorymi. A kiedy <clears throat> wysyłała młodą zakonnicę do umieralni w Indiach, aby posługiwała tym umierającym w ostatnich chwilach ich życia, to tak jej tłumaczyła. Pamiętaj, tak jak patrzymy z szacunkiem i w ciszy na Eucharystię podczas podniesienia, tak z szacunkiem i z wiarą patrz na tych chorych, pamiętając, że obmywasz samego Jezusa Chrystusa z czułością. Bracia i siostry, Eucharystia daje nam siłę, przemienia nasze serca, uzdalnia nas do postawy służby i zobowiązuje nas. Dlatego nie możemy wyjść z kościoła i nie okazać sobie życzliwości, czy przy wsiadaniu do autobusu, czy w domu, w bloku, wobec sąsiadów, nie zauważyć ich, bo Eucharystia nas wszystkich jednoczy. Jej nazwa to także Komunia Święta, a komunia to znaczy jednoczenie, jednoczenie, wspólnota, życie razem. Kapłaństwo, powiedziałem, ustanowił Jezus w słowach: to czyńcie na moją pamiątkę. A później po zmartwychwstaniu będzie dokładał zadań apostołom, mówiąc: idźcie na świat, na cały świat, chrzcijcie, odpuszczajcie grzechy. Eucharystia stanowi centrum naszego życia i centrum <clears throat> dla nas, kapłanów, i dla wielu z was, centrum każdego dnia. Nie ma dnia bez Eucharystii. Kiedyś widziałem portret kapłana namalowany na płótnie. Nie wiem, kto to był, ale na koloratce tutaj miał napis IHS, znak Eucharystii. To dziś to pamiętam, że kapłaństwo jest dla Eucharystii i dla Kościoła, dla bliźnich. Kapłaństwo Nowego Testamentu to nie kapłaństwo przywilejów, ale to kapłaństwo służby. Kapłaństwo to prawo i obowiązek składania ofiary Jezusa Chrystusa, ale jednocześnie składania ofiary z samego siebie, każdego z nas.
To nie kapłaństwo najemne, tak jak bywały wojska najemne i dalej bywają zaciężne, ale na wzór Chrystusa to kapłaństwo gotowe do składania siebie samego w ofierze. I to pomaga nam zrozumieć ten dzisiejszy obrzęd niezwykły obmywania nóg. Kiedy kapłan, który reprezentuje Chrystusa, przywdziewa złote szaty, działa, jak to się mówi po łacinie, in persona Christi, w jego osobie sam Chrystus działa. Kapłan dzisiaj pochyla się jak służący i będzie obmywał nogi. Ten gest ma nam przypomnieć, że kapłaństwo jest służbą Jezusowi w drugim człowieku, w każdym człowieku. W wieku XX, najstarsi pamiętają, w Etiopii był pewien cesarz, chrześcijański cesarz, bo to stary chrześcijański kraj Etiopia, podobnie jak Armenia, IV wiek, mniej więcej V. <clears throat> Cesarz ten był przekonany, że objął władzę w kraju z woli Boga. Chciał ten kraj modernizować, odgrywać ważną rolę na scenie międzynarodowej wśród krajów afrykańskich. Spotykał się nawet z dużym uznaniem ze strony krajów europejskich i Stanów Zjednoczonych, ale nie zauważał, że żył dla siebie, że coraz bardziej żył dla swojej władzy, dla swojego tronu. Eliminował ludzi, skazywał na śmierć tych, którzy zagrażali jego władzy. Żył nad stan, trwonił środki finansowe, a ludzie umierali z głodu. I kiedy ktoś mu powiedział, przecież tysiące ludzi umiera z głodu, odpowiedział, tu zawsze ludzie umierali z głodu. Wprawdzie Pan Jezus powiedział, ubogich zawsze mieć będziecie u siebie, ale Pan Jezus karmił głodnych, leczył, uzdrawiał chorych. Apostołom powiedział, wydajcie im jeść. Aż wreszcie sam złożył siebie w ofierze za zgłodniałą zbawienia ludzkość z miłości. I z miłości dał się na pokarm w Eucharystii. Stał się ubogi dla nas. Cesarz Etiopii stracił władzę, stracił państwo. Nie można uważać się za ucznia Chrystusa, recytować psalmów, przyjmować Komunii Świętej i nie dostrzegać Jezusa w drugim człowieku, powierzonym przez Boga, sobie, narodzie, ludzie. Bracia i siostry, bracia kapłani, niech przykazanie miłości, przykazanie nowe prowadzi nas do służby braciom i siostrom, a ta służba niech prowadzi nas do Eucharystii i niech nią się karmi. Amen.